Siema. Miami przywitało mnie nocką na, na lotnisku. Jestem właśnie po ogarnięciu się z deka i idę w stronę wypożyczalni samochodu, którego wypożyczyłem za czterdzieści dolarów, po dwadzieścia za jeden dzień na dwa dni. Więc pewnie jakaś mega kaucja albo mega ubezpieczenie. Zaraz zobaczymy. Typowa Floryda ee, z rana. Zobaczcie, wszystko, wszystko tutaj duże muszą mieć. Samochody, budynki. Jest, jest klimacik. Restaurant cafe. Ciekawe, czy tu można kupić. O, patrzcie. Ciu. Typowo, czy można tu kupić taki typowy zestaw śniadaniowy amerykański? Jestem w biurze, ale jak widzę parking tych samochodów, <laughs> to mam nadzieję, że mi ktoś, że ktoś mi tutaj dzwona nie wywali, jak wyjadę z parkingu. Podatki, sratki, siamto, tamto i musiałem zapłacić dwieście kaucji, no ale kaucję zwrócą. A za samochód wyszło mi trzydzieści, o kurde, no sto osiemdziesiąt dolarów. <laughs> Masakra. Ale jednak, no muszę mieć samochód i muszę mieć gdzie spać. No, jelo. Jadę na Miami Beach po Ankę, po Anię. No niestety, tak już jest. Ameryka, trzeba liczyć się z kosztami. Tym bardziej, że Miami i w ogóle, ale już przebolałem, jedziemy, zwiedzamy. Ja dawno nie jeździłem samochodem, ale chyba sobie poradzę. Dojechaliśmy do centrum, bardzo fajnie się jeździ, ale czekamy na Anię, wtedy będziemy mogli nagrywać. Może Ania będzie nagrywała przebiteczki. Poza tym dzisiaj jedziemy bardzo daleko, więc yy, tak naprawdę skręć w lewo, tak, czekam właśnie.
Skręć w lewo.
Także Miami zostawimy i tak na kiedyś, na jutro. <laughs> Na kiedyś, na jutro. Generalnie <laughs> powiem wam tak, bo miałem być w Boliwii, może w jakimś busie nocnym, a jestem w Miami i wożę się samochodem. Także to jest, to jest piękne w tym wszystkim. Spontaniczność jest fajna.
Teraz jestem w centrum i zajadę sobie do sklepu. Praktycznie każdy Starbucks, Zara czy inne sklepy mają darmowy internet. Trzeba się panie tutaj wpychać tu. Dobra, a teraz muszę to zrobić. A to takie sobie fajne osiedla, nie? Ale to będziemy się bujali po Miami. Tutaj miałem wczoraj darmowy internet, więc pewnie mnie złapie. Musimy się złapać z Anką i lecimy. Hello! Jest Ania. Jedziemy na Key West. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jaki wycieczkowiec wielki. I w ogóle jakie wieżowce fajne. Elo. Trochę potrwa nam ta droga.
To jest najdroższy dom na świecie.
Dom?
Tamten pływający dom.
O, to pokażemy, jak kiedyś przyjedziemy tu znowu. Znaczy, jutro znaczy się. Yellow. Później to już będziemy po prostu cisnąć sobie taką, jakby to powiedzieć, jakby to powiedzieć, jak to będzie wyglądało.
Taką drogą wewnętrzną.
Między, pomiędzy, z jednej strony woda i z drugiej strony też będzie woda. Ocean Atlantycki, tak?
Dokładnie.
Zgadza się. Raz, dwa, trzy. Patrzcie, korek nasz zastał. Ale chyba się nam uda dzisiaj dojechać.
I to jest, kochani, patrzcie, ta prawdziwa Ameryka, nie z seriali amerykańskich.
Dojechaliśmy do Key West. Zaraz, bo, bo na dwóch pasach jadę. A mamy szczęście, bo myśleliśmy, że nie dojedziemy. Jest czwarta trzydzieści i tak się wleczemy. Korek był niesamowity. Tu jest idealne miejsce eee, na parkingu, żeby się chyba przenocować, bo nie wszędzie można, bo policja sprawdza. Ale to już będziemy patrzeć wieczorem. Zobaczcie, jaki fajny klimacik tutaj mają ludzie. Muszę gdzieś zaparkować, to sobie pochodzimy i popatrzymy, jak tu mieszkają, ale muszę teraz uważać, bo już dzisiaj ze dwa razy bym się wdupczył w kogoś. Ty, to ma swój swoisty klimacik. Powiem wam, że jest konkrecik. I jedziemy sobie teraz e, do centrum i wrócimy tu na plażę na zachód słońca. Zobaczymy, co tam się dzieje w centralnej części. To jest tak typowo po amerykańsku. Pum. Yellow. Pum.
Strasznie się tutaj wysiedziałem w tym samochodzie. Teraz przejdziemy się kawałeczek w tą stronę, amiga. Przejdziemy, pokażę wam bardzo ciekawy punkt. Słuchajcie, nie będziemy wchodzić tutaj, ponieważ siedemnaście dolców to kosztuje, będę szczery, dla mnie to troszeczkę za dużo. Ale tu jest dom Ernesta Hemingwaya, który mieszkał w tym miejscu przez parę dobrych lat, od tysiąc dziewięćset trzydziestego któregoś roku. Już tam daty nie są aż tak bardzo ważne. Ale tu się właśnie znajduje jego dom. W całym Key Westie mieszka około dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców i jak widać mają bardzo, bardzo spoko klimacik. Przeważnie są to osoby bogate. To jest podwórko tego domu. Bardzo fajnie. Także wstęp siedemnaście dolaku-, e, siedemnaście dolarów, ale jak mówiłem, no sami wiecie, ile zapłaciłem za ten samochód, wiecie, koszty paliwa jeszcze będą do tego i tak dalej. I to dopiero jest drugi dzień w Ameryce, więc, e, no muszę zrezygnować. Budynki przypominają taki norweski klimat jak dla mnie, ale palmy i słońce w połączeniu ukazują mi przed oczami taki obraz Floryda. Floryda, moi mili. Zgubiłem Ankę, nie wiem gdzie jest, muszę ją znaleźć. I pojedziemy na, yy, plażę, taką inną. I wrócimy tutaj na zachód słońca. No to jedziemy w klimacie. Uuu, teraz to mi się zaczęło dopiero podobać tutaj tak na mega. Tu wam pokażę kolejną taką atrakcję, która nie jest atrakcyjna, ale w Google Map ma nawet tam trochę tych opinii. To jest właśnie ten tutaj ten pomnik. Nawet widać, że dużo osób tu sobie przychodzi i zrobi zdjęcie. To taka kolejka, żeby sobie tu zrobić zdjęcie. Może historia jest jakaś ciekawa związana z tym, ale nie udało mi się tego doczytać za bardzo. A hacjendy robią robotę. Są niesamowite te domy. Kolorowe. Te błękitne bardzo mi się tutaj podobają. Bardzo pasują.
Takich rzeczy w Miami nie zobaczycie jak tutaj. Tak mi się wydaje. Co ty myślisz? Miami ci się bardziej podoba jak to? Mnie spędziłaś miesiąc czasu?
No wiesz co, Key West ma inny vibe, taki bardziej chillowy.
Inny. Okej. Czyli nie wiesz jeszcze, co byś wybrała?
Ja bym wybrała Miami, bo ja lubię duże miasta.
Miami. Więcej się dzieje, nie?
Mhm.
O, patrzcie. Dominikana. Dobra. I dojechaliśmy na Smathers Beach. Tylko jeszcze pokażę wam, co się dzieje za plecami. Za nami. Patrzcie, wszyscy sobie tutaj jeżdżą na rowerkach. Co bardzo propsuję, no bo <clears throat> starsze osoby spędzają sobie aktywnie czas i jest super. No, <clears throat> a co będzie tutaj za plaża? Nie no, jakby dupeczki nie urywa. Zwykła plaża, ale przynajmniej fajny piasek. No i palemki. Jelo. Super. Warunki na pewno są do pływania. Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie, ale na pewno to ma i rozwija fajną prędkość. Dodatkowo takie klimatyczne rzeczy dookoła. Ta plaża może nie zrobiła jakiegoś efektu wow, ale była tam oceniana jakoś na Google, no to się sprawdziło. Na pewno fajny spocik, żeby sobie posiedzieć, poopalać się, jeżeli jesteście lokalsami i tak dalej. To naprawdę mi przypomina bardzo, ale to bardzo Norwegię. No nie jeden do jeden, nie ma palm, ale budynki naprawdę nie odbiegają dużo od takiego norweskiego stylu. Ty, wam powiem tak, wiecie ile tu kogutów? Strasznie dużo, przez nie to patrzcie, wypadek bym miał. <laughs> Żartuję, ale naprawdę dużo kogutów i lotnisko tu jest, jak słyszycie. Dobra. Dzień dobry. Tak się chilluję pod domem. I super, jedziemy dalej. Skręć w prawo, skręć w lewo. Wszędzie remonty gdzieś tutaj robią. Ale nam to nie przeszkadza, bo obserwujemy sobie, jak ludzie żyją. Cyk.
I tu w ogóle zauważyłem, że ludzie mają meleksy pod domami i w ogóle poruszają się tutaj po okolicy meleksami. Taka to akcja. No patrzcie, te koguty. Patrzcie, jak ucieka. I to nie kury, tylko koguty. Wszędzie. Ty kurde. Już strach wychodzić z samochodu. Zatrzymaliśmy się pod takim fajnym domkiem, typowo amerykańskim, z flagą, bo będziemy robić zdjęcie, które któregoś dnia wjedzie na Instagram, także musicie pamiętać, żeby odwiedzić Instagram Baza Travel i Instagram Where is, Where is Anna. Anka przebiera buty, nie pokazuje. I tak, link do, do Anki w opisie filmu, standardowo, klasycznie. A do mnie to tutaj się zawsze wyświetla na początku i na końcu filmu. Zawsze możecie odnaleźć Bazunię. Niestety mieliśmy taką fajną miejscówkę. Po prostu vis-a-vis byśmy byli z słońcem, ale tam jest jakiś park <laughs> i kurczę jest płatny. I to nie to, że nie zapłacić, bo ja powiedziałem, że dawaj zapłacimy, tylko pani powiedziała, że zaraz po zmroku zamykają, więc musielibyśmy się ewakuować, więc nam to nie na rękę. Chcemy trochę pochillować. Więc trafiliśmy tutaj, w to miejsce, co wcześniej byliśmy. Muszę się dowiedzieć, o co chodzi z tym pointem. A, patrzcie, bo to jest dziewięćdziesiąt mil e, na Kubę. To jest e, razy jeden przecinek sześć to tyle będziecie mieli kilometrów e, do stolicy Kuby, czyli Hawany. Ale to już wiedziałem wcześniej. Ale teraz zobaczyłem, że dziewięćdziesiąt mil będzie w milach, to jest dziewięćdziesiąt. To nie są domy, tak do końca, tylko hotele. Bardzo piękne, fajne. Tutaj zobaczcie, jaki jest. Dosyć spory. Podoba mi się bardzo. Mamy plażę. Dla mnie to nie tylko plaża, bo w ostatnich dniach jest to mój prysznic, że tak powiem. No. To lecimy. Uuu. Może się coś z tego uratuje. Jest naprawdę mega. Dzisiaj słoneczko robi naprawdę piękną robotę. Tylko niech się wyostrzy. Ale jeszcze jest... Jeszcze jest za wcześnie. Jednak nic specjalnego tu się nie będzie działo. No, niestety. Tutaj restauracje nawet tak wyglądają kozacko.
I teraz pojedziemy sobie troszeczkę do centrum. Może na port. Patrzcie, Beach Resort. Tutaj, tutaj się dzieje z rozmachem. Bardzo, bardzo dużo. I cyk. Patrzcie, jaki fajny klimacik tutaj. Przyjemny vibe. Super. <laughs> Ja to w ogóle się czuję, jakbym był w jakimś filmie. Takie restauracje, jakbyście byli u kogoś w domu. Mega. Jaram się tym Key Westem na maksa. To jest bomba dla mnie. Miami nie zrobiło na mnie aż takiego wielkiego wrażenia jak Key West tutaj, z tej strony. Musicie koniecznie e, napisać mi w komentarzu, co wy sądzicie, jakie wrażenia na was wywiera ten obrazek i czy chcielibyście tutaj przyjechać, a czy może chcielibyście tutaj zamieszkać na stałe, a być może ktoś chciałby po prostu mieć tylko taki epizod. Ale ja bym, ja bym tak, ja bym chciał pomieszkać. Mi się to wszystko podoba. A najbardziej klimat robi palma. Albo nie jedna, tylko parę palm. Jak jest taki las palmowy na podwórku, to jest mega. Te meleksy, to wszystko jest niepowtarzalne. Jeszcze takiego, jeszcze z czymś takim się nie spotkałem, chociaż z taką architekturą, jak już wspominałem, w Norwegii. Ale poza tym przyjechaliśmy w poszukiwaniu... A, kamerka. Przyjechaliśmy w poszukiwaniu internetu. Pewnie Starbucks będzie grany, bo tam mają bardzo dobry internet. Ale znaleźliśmy outlet. No i idziemy sobie sprawdzić, czy można tu, za... czy można tu dostać coś tanio. Kurczę, sześć par skarpetek za siedem dolarów. To tanio. Słuchajcie, koszulki po dziesięć, po piętnaście, po czternaście dolarów. Patrzcie, przecież to jest naprawdę sklep, w którym można się dobrze, tanio ubrać. Na tu ile na przykład takie spodenki? Patrzcie, po czternaście dolców. I to, co mnie najbardziej tutaj e, zdumiewa, to jest cena tych butów. dwadzieścia dolarów.
Jak na Amerykę, jak mam być szczery, no to tutaj w Ameryce jest naprawdę drogo. Jeśli widzę takie rzeczy po czternaście, po dziesięć dolarów, to czapki z... Oj, przepraszam, czapki z głów. Ale takich outletów jest dużo, więc nie będę się podpalał. O, na chłodno to wszystko sobie zostawię. Coś może sobie powymieniam przed wyjazdem stąd. Została jeszcze druga część miasta, której nie zdążyliśmy zeksplorować za dnia, ale to nawet fajnie się składa, bo tu dzieje się dużo, dużo więcej, więc będzie fajny klimat, nawet może już słyszycie muzykę i przejdziemy się. I przyjeżdżaliśmy samochodem, naprawdę bardzo dużo ludzi teraz e, wypełzło swo- ze, ze swoich domków. Okej, Westik. Elo, elo. No typowa Ameryka. Jak z obrazka. Patrzcie, pełno ludzi, dużo. I tutaj widzicie? Tam jest taki obrazek z ziółkiem. O tutaj. I nie wiem, czy to jest w ogóle legalne, bo tu patrzcie, tu jest T H C. Ja się zaraz zapytam. Zapytam się kogoś. Legalne tutaj są rzeczy. Możecie kupić Key West Stuff za trzydzieści e, U S dollar. Elo, e, to nie wiedziałem nawet. No i się ludzie bawią, palą. Dlatego tak się dziwiłem troszkę, co jest grane, bo pierwszej nocy w Miami chodzę, patrzę, wszędzie pachnie ziołem. Tak się troszeczkę domyśliłem, że, że pewnie jest legal. Ale tu jest mega. Ludzie mają mega klimat i są mega, mega zrelaksowani. Pełen chill out.
Gentlemen, welcome back to Sloppy Joe's.
Imprezka w barze typowym.
ten P M tonight, the Lima Bean Riot from Philadelphia live on stage.
Yellow.
Stick around. In addition, we're gonna move all those tables and chairs and create a dance floor. And if you're twenty-one and above, stick around. Under twenty-one, we'll see you tomorrow for lunch.
Nie no, ten amerykański klimat mają fajny, naprawdę. Naprawdę fajny klimat mają tutaj. <laughs> Nie, naprawdę fajny mają klimat. Eee, podoba mi się ten klimat też. Oczywiście nie mogę się w nim zanurzyć, <laughs> ale, ale mogę przynajmniej nagrać i pokazać go wam. Yellow. A tu mamy inny bar, na przykład, spójrzcie sobie. Motory wiszą. Pyk. Ameryka. Idziemy sobie teraz bardziej spokojną ulicą w stronę portu. W tym mieście jest wszystko wymuskane, czyściutkie, eleganckie. O, uwaga, przyjedzie nas kolejny autobus. Te autobusy w ogóle jakie fajne tutaj jeżdżą. Mm. Miasto Meleksów, można tak nazwać. Nic bardziej ciekawszego od e, Dual Street nie znaleźliśmy tutaj. A w porcie ciemno, więc tylko te bary robią teraz robotę wieczorem. Koszykówka, piwko, znajomi i się życie toczy powolutku na Florydzie. Dobra, to już jest ostatnia przebitka z tego, co się tutaj dzieje. My jedziemy jeszcze gdzieś tam na jakąś stację benzynową, robić zdjęcia. Także pamiętajcie, że to wszystko będziecie mogli sobie zobaczyć na Instagramie. U mnie lub też u Anki. Instagramy. E, w opisie mój się zawsze na początku i z tyłu, na końcu i na początku filmu się zawsze wyświetla. I oczywiście dajcie znać, czy się podoba wam baza w Ameryce. Oczywiście wiem, że to jest dopiero jakby pierwszy normalny odcinek, bo wczoraj był ten dolotowy. Ale dajcie znać, powiedzcie, co myślicie. No, bo jak będziecie e, chcieli, to się będzie fajnie klikało, tak jak to się niby podobno sprawdza odnośnie tego kraju, e, no to pomyślę nad tym, żeby tutaj się pokręcić. Jeżeli nie, no to wiadomo, będę też starał się uciekać w kraje Ameryki Południowej. Oczywiście i tak tam wracam, tak czy siak. E, ale jak będzie to się wam podobało, no i, i będzie to też jakiś ro- rozwój e, mojego kanału, no to będę na pewno myślał, żeby tutaj zostać albo przyjechać znowu później.
Ale muszę mieć od was pewne info, bo jednak e, tak naprawdę jeden miesiąc w Ameryce to są spokojnie dwa i pół miesiąca albo trzy miesiące w jakimś innym kraju. Więc wiecie, trzeba to wszystko przemyśleć. A tymczasem życzę zdrówka, dużo zdrówka. E, zapraszam do subskrypcji kanału, do śledzenia Instagrama, oczywiście mojej koleżanki, jak i mojego. Serdecznie sprawdźcie, serdecznie, koniecznie sprawdźcie. Jeszcze wam pokażę ostatnią przebitkę, bo normalnie jest tutaj bardzo duży potencjał. Oczywiście trzysta kilometrów z Miami. Musieliśmy się tłuc furendą wypożyczoną, ale daje radę. Daje radę. Nie jest zła. I lecimy. Także trzymajcie się cieplutko. Wpadajcie, zostawiajcie łapki, komentarze, pozycjonowanie. Dziękuję jeszcze raz i widzimy się jutro. Elo.